Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witam Cię w pierwszym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dla kogo jest WordPress i co możesz zrobić na WordPressie. Można by zaryzykować takie stwierdzenie, że WordPress jest niemal dla każdego, ze względu na to, że używają go osoby, które chcą sobie postawić jakiegoś prostego bloga i publikować w internecie. Co więcej, takiego bloga mogą postawić bez dosłownie ani jednej linijki kodu. Nie muszą umieć programować, nie muszą znać się na technologii, mogą sobie to wszystko wyklikać. Z drugiej strony WordPress jest używany przez duże firmy do ich stron, do sklepów internetowych. Jest używany również przez duże agencje do tworzenia stron dla klientów tych agencji. Na WordPressie możesz zrobić takie rzeczy jak bloga, stronę firmową, portal informacyjny, sklep, platformę kursową, czy na przykład jakąś stronę z dedykowanymi funkcjami. Ja nie tak dawno przygotowywałem na przykład taką stronę, na której można było aplikować do pewnej akademii. Był po prostu tam proces rekrutacyjny zaszyty w WordPressie. Jak widzisz, bardzo różne zastosowania, bardzo różne funkcje i WordPress w każdej z tych funkcji sprawdza się bardzo dobrze. Na chwilę obecną, a jest to listopad dwa tysiące dziewiętnastego, trzydzieści pięć procent wszystkich stron w internecie pracuje na WordPressie. Jeśli chodzi o strony, które pracują na systemach zarządzania treścią, na C M S-ach, takich jak na przykład WordPress, to tutaj w tej kategorii WordPress obsługuje większość stron, bo jest to aż sześćdziesiąt pięć procent stron, które mają system C M S w sobie. Ta popularność przełożyła się też na to, że wokół WordPressa narosło bardzo dużo mitów związanych z samym WordPressem, z bezpieczeństwem, z możliwościami, jakie on daje. Pierwszy taki mit, który jest bardzo często powtarzany przez ludzi, którzy coś tam słyszeli o WordPressie, ale tak naprawdę nie są specjalistami w tej dziedzinie, to to, że WordPress jest niebezpieczny. I to prawda, że bywają ataki na WordPressa, na strony na WordPressie w zasadzie, które w jakiś tam istotny sposób mogą wpłynąć na działanie naszej strony, ale tutaj przeważnie działa to w ten sposób, że za atak, za jakąś tam dziurę odpowiedzialna jest albo wtyczka, albo motyw, który pracuje na naszej stronie. Sam core WordPressa jest stosunkowo bezpieczny. Oczywiście zdarzają się tam jakieś błędy, no ale to tak jak w każdym systemie. Tutaj wielką zaletą jest to, że po wykryciu bardzo szybko dostajemy poprawkę bezpieczeństwa, bardzo szybko, mam tu na myśli, nie wiem, dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem i ta poprawka jest już opublikowana i możemy zrobić naszą, możemy zaktualizować naszą stronę i rozwiązać ten problem. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to tutaj musimy traktować to jako proces, to znaczy nie na zasadzie takiej, że robimy tam jakieś zabezpieczenia, czy podejmujemy jakieś działania w celu zabezpieczenia naszej strony raz i zapominamy o temacie. O naszego WordPressa musimy dbać, musimy dbać o aktualizację, o to, żeby były aktualizowane wtyczki, sam WordPress, żeby był aktualny, czy motyw, na którym pracuje nasza strona. Tutaj musimy też dbać o to, żeby oprogramowanie serwera, na którym pracuje nasza strona, była aktualizowana, żebyśmy mieli włączoną odpowiednią wersję P H P. Podchodząc tak całościowo do tego, możemy sprawić, że ten WordPress będzie naprawdę bezpiecznym i bezproblemowym rozwiązaniem. Kolejny mit, z którym się często spotykam, to ok, WordPress jest fajny, ale nadaje się tylko do blogów. I co ciekawe, takie przeświadczenie funkcjonuje nawet gdzieś tam w kręgach ludzi z branży, którzy działają w internecie, którzy tworzą stronę na jakichś tam innych systemach. I często wynika to po prostu z tego, że nie znają WordPressa na tyle, żeby wiedzieć, co można zrobić, co można dzięki niemu osiągnąć. I panuje takie przeświadczenie właśnie, że WordPress jest ok, ale tylko do blogów, do jakichś tam e, takich podstawowych zastosowań, a jeśli potrzebujemy jakiejś bardziej rozbudowanej strony, czy na przykład strony ze sklepem internetowym, no to ten WordPress już się do niczego nam nie przyda. Także to jest zupełnie błędne przeświadczenie. WordPress nadaje się również do większych stron, do stron firmowych, do blogów i do innych stron, jakie wymieniłem już wcześniej w tym podcaście. Trzeci mit, z którym się bardzo często spotykam, to to, że WordPress nadaje się tylko do małych stron i często pojawiają się pytania, czy jeśli wrzucę na przykład do mojego sklepu na WordPressie, na WooCommerce sto produktów, to czy on będzie działał, czy będzie działał sprawnie, szybko, czy będzie zamulał. I tutaj oczywiście WordPress jak najbardziej nadaje się do stron, które mają wiele podstron czy wiele produktów w sklepie. Tak naprawdę to, ile mamy na przykład wpisów na portalu internetowym czy produktów w sklepie, to ma drugorzędne znaczenie, bo liczy się głównie to, jaki mamy ruch, jaki ruch generuje strona.
I jak ten ruch jest rozłożony, bo zupełnie inaczej wygląda sytuacja, gdy mamy stronę, która generuje powiedzmy milion odsłon miesięcznie, ale generuje to w takim powiedzmy równomiernym rozłożeniu, gdzie ten ruch rozkłada się głównie między ósmą rano a dwudziestą drugą, dwudziestą trzecią i tam mniej więcej równo jest ten ruch rozłożony. A zupełnie inaczej sprawa się ma, jeśli mamy stronę, która przez powiedzmy dziewięćdziesiąt procent czasu generuje jakieś tam minimalne, minimalny ruch, a pojawia się, nie wiem, jakaś kampania marketingowa, jakaś akcja promocyjna i nagle w ciągu kilku, kilkunastu godzin musimy obsłużyć jakiś bardzo duży skok wydajności. Więc tutaj bardziej na to powinniśmy zwracać uwagę, a nie na to, jak dużo kontentu jest na naszej stronie. Pojawia się pytanie, kto tak naprawdę może zacząć pracę z WordPressem, dla kogo ten WordPress jest. I tutaj w zależności od tego, jakie kto ma umiejętności, może już sobie działać z tym WordPressem w taki sposób. Takim pierwszym poziomem no to jest zarządzanie WordPressem, zarządzanie treścią w tym WordPressie, czyli na przykład ktoś, kto nie ma zupełnie pojęcia o tym, jak to wszystko funkcjonuje, ale ma gotową stronę i może sobie zarządzać na przykład artykułami na portalu, może dodawać te artykuły, dodawać jakieś galerie, czy zarządzać na przykład sklepem opartym o WooCommerce. I to jest taki pierwszy poziom, gdzie możemy coś sobie robić w WordPressie, ale wcale nie musimy jakoś bardzo się na nim znać i orientować się w jakichś szczegółach. Dostajemy po prostu gotowe narzędzie do opublikowania. Nieco bardziej zaawansowany użytkownik, czyli taki powiedzmy klikacz, ogarniacz, czyli taka osoba, która jeszcze nie, po, nie programuje, nie potrafi programować, ale już potrafi sobie zainstalować WordPressa, wykupić serwer, podpiąć domenę i potrafi sobie wyklikać taką stronę, zainstalować jakiś motyw, dodać potrzebne wtyczki, wszystko tam ładnie poustawiać i w efekcie dostaje gotową stronę. I tutaj wspomnę o warsztatach, które robiłem chyba dwa albo trzy lata temu, może nawet więcej. W każdym razie chodzili tam ludzie, którzy albo korzystali kiedyś z WordPressa, ale na takim poziomie właśnie zarządzania, tylko właśnie publikowali sobie coś albo zarządzali sklepem, ale chcieli się nauczyć, jak taką stronę sobie postawić od zera. I tam użytkownicy byli przeprowadzani po prostu od zakupu domeny i serwera przez instalację po wybór motywu, po konfigurację. Na tych warsztatach powstawały po prostu gotowe strony, które finalnie gdzieś tam były opublikowane w internecie. Oczywiście to nie jest też tak, że w, na kilkugodzinnych warsztatach dowiesz się wszystkiego i wszystko będziesz w stanie zrobić, bo to też się wiąże z dużą pracą własną, którą musisz wykonać.
Natomiast takie osoby bez problemu mogły, bez jakiejś bardzo technicznej wiedzy, czyli jakieś tam programowanie, takie twarde tematy informatyczne, bez tego zupełnie takie osoby były w stanie postawić sobie swoje strony i nimi potem zarządzać. Trzecim poziomem jest już taka osoba, która potrafi programować, czyli potrafi sobie napisać jakąś wtyczkę do WordPressa, która będzie realizowała jakieś tam wybrane funkcje, które są akurat potrzebne na danej stronie, lub na przykład będzie w stanie już zrobić dedykowany motyw na bazie projektu graficznego lub jakieś tam inne zmiany, na przykład w motywie gotowym jest w stanie stworzyć motyw potomny i dzięki temu zmodyfikować część widoków danego motywu. Tutaj oczywiście też w zależności od wiedzy i umiejętności takiego dewelopera efekty mogą być różne, bo na przykład do modyfikowania motywów nie potrzeba aż takiej wiedzy jak do pisania na przykład wtyczek do WooCommerce'a, gdzie mamy cały system sprzedażowy, system zamówień i tam już po prostu potrzeba troszkę więcej wiedzy i doświadczenia. Natomiast te podstawowe mechanizmy, które działają w WordPressie, mam tu na myśli akcje, filtry, działają również w dokładnie taki sam sposób w WooCommerce. Jak widzisz, na tych trzech poziomach możesz już pracować z WordPressem. Bardzo często się zdarza, że osoby przechodzą po prostu od tego poziomu pierwszego, gdzie zobaczyły gdzieś tam WordPressa, czy ktoś im zrobił jakiegoś bloga, do tego drugiego poziomu, czyli takiego klikacza, ogarniacza, gdzie już są w stanie instalować sobie jakieś wtyczki, konfigurować różne rzeczy, czy nawet postawić całą stronę od zera bez programowania. I tym trzecim etapem to już jest programista, który potrafi coś zaprogramować, co jest związanego z WordPressem, czy to frontend, czyli H T M L i C S S, czy kod backendowy, czyli P H P. Ostatnio dostałem takie pytanie od znajomego. Słuchaj, ty już tam siedzisz bardzo długo w tym WordPressie, ogarniasz te WordPressy. Powiedz mi, co ja musiałbym umieć, żeby zacząć zarabiać na WordPressie? No i tutaj w zasadzie jest, można powiedzieć, odbicie w tych trzech poziomach, o którym, o których mówiłem przed chwilą, czyli na przykład wirtualne asystentki, które pracują z WordPressem swoich klientów, czyli tam jest już gotowy WordPress, one muszą w zasadzie umieć tylko zarządzać tym WordPressem, zarządzać treścią i można spokojnie takie usługi już komuś sprzedać, tak? Można, nie wiem, zająć się dodawaniem produktów do sklepu, czy dodawaniem wpisów na bloga, do jakichś, nie wiem, produktów do katalogów. To są takie bardzo często zlecane rzeczy, bo są po prostu czasochłonne, a stosunkowo proste do zrobienia. Więc tutaj potencjalnie już nawet na tym poziomie można zarobić jakieś pieniądze.
Poziom drugi, taki klikacz, ogarniacz, no to tu już się pojawiają trochę szersze możliwości, bo tu możemy po prostu zrobić komuś stronę, komercyjnie zrobić stronę dla jakiejś firmy. I tutaj też widzę ostatnio dosyć dużo pytań na grupie WordPressowej na Facebooku, gdzie często osoby, które widać, że robią po prostu stronę dla jakiegoś swojego klienta, pytają o bardzo podstawowe rzeczy. Środowisko tutaj bardzo się oburza na to, że hej, hej, słuchaj, ty robisz stronę dla klienta i pytasz o takie proste rzeczy. No cóż, ja mam takie podejście do tego, że każdy kiedyś zaczynał i każdy na czymś się uczył. Podejrzewam, że w większości przypadków ta ścieżka była podobna i każdy przechodził przez jakieś tam małe projekty, małe, proste projekty, które robił, które może były nawet nie do końca profesjonalnie wykonane, ale finalnie gdzieś tam działały sobie w internecie. I myślę, że to jest ok, no pod warunkiem ewentualnie, że nie bierzemy się za jakieś tam grube tematy typu sklepy internetowe, czy jakieś rzeczy, gdzie mamy do czynienia na przykład z przetwarzaniem płatności, bo no tu musimy już pamiętać o tym, że powinniśmy mieć tą wiedzę na tyle dużą, żeby być pewnym tego, że zrobiliśmy dobrą robotę i że to rozwiązanie, które proponujemy klientowi, jest bezpieczne zarówno dla niego, jak i dla jego klientów, na przykład pod kątem zabezpieczenia danych osobowych czy danych płatności. No i trzeci poziom, no to tutaj już można powiedzieć jest największe pole do popisu, bo możemy tworzyć wtyczki na zamówienie, możemy tworzyć motywy czy dokonywać jakichś tam małych poprawek. Jeśli zaczynasz robić na przykład strony dla klientów, za które bierzesz pieniądze, na których zarabiasz, a twoje umiejętności nie są jeszcze jakieś bardzo duże w temacie WordPressa, to fajnie mieć jakąś osobę czy tam grupę osób, do których się możesz odezwać i dopytać o pewne rzeczy. Sam gdzieś tam w gronie swoich znajomych mam takie osoby, które coś tam sobie już właśnie zaczynają działać tak komercyjnie z WordPressem. No i często zadają mi pytanie tam, słuchaj, mam taki i taki problem, robię stronę dla klienta, jak rozwiązać taką i taką kwestię. No i wtedy ja, jeśli wiem, no to, to dzielę się po prostu z nimi taką wiedzą i podpowiadam im, jak coś zrobić tak, aby było dobrze i czasem też uświadamiam im jakieś tam skutki tego, co zrobią, jakie będą na przykład po roku, po dwóch, trzech działania strony, jak na przykład wpłynie kiedyś zmiana motywu na dane rozwiązanie, bo to też jest często taki problem, o którym nikt nie myśli na etapie tworzenia strony. Także jeśli zaczynasz, to fajnie by było, abyś miał czy miała kogoś, kogo możesz po prostu zapytać o jakieś bardziej szczegółowe rzeczy, czy bardziej skomplikowane rzeczy.
Oczywiście możesz też pytać na tych grupach facebookowych, tylko też jeśli już pytasz, no to poświęć trochę czasu na opisanie problemu, na to, jakie metody rozwiązania próbowałeś, co ci nie wychodzi, z czym masz problemy, tak żeby po prostu ktoś był w stanie pomóc, bo czasem przyznam szczerze, że widzę takie pytania, w których teoretycznie mógłbym pomóc, bo robiłem coś tam w podobnym temacie, natomiast pytanie jest zadane tak, że, że w zasadzie to nie do końca wiadomo, o co pytającemu chodzi, co chce osiągnąć i tak dalej, więc czasem po prostu odpuszczam. Za to jeśli jest fajnie zadane pytanie, ktoś precyzyjnie opisał problem, czy, czy jakieś tam inne problemy, które miał przy próbie rozwiązania danego tematu, no to bardzo chętnie dzielę się wiedzą. Zresztą nie tylko ja, bo na grupie jest pełno super ludzi, którzy się z chęcią dzielą swoją wiedzą i nie ma tutaj żadnego problemu. Nikt nie robi tajemnicy z tego, co, co tam <laughs> siedzi w, w WordPressie, więc bez problemu znajdziesz pomoc, tylko też wysil się na początku i zadaj to pytanie w taki sposób, aby ktoś po prostu chciał na nie odpowiedzieć. Tak pokrótce opowiedziałem Ci, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko wygląda, jeśli chodzi o, o, o WordPressa, o pracę z tym WordPressem, jak można zacząć, gdzie dalej przejść, w którą stronę pójść. Mam nadzieję, że to moje gadanie rozjaśniło Ci trochę w głowie, jeśli chodzi o WordPressa i o pracę z WordPressem. Jak widzisz, WordPress jest naprawdę świetnym narzędziem, które może być naprawdę dobre do wielu zastosowań, jeśli oczywiście jest użyte w odpowiedni sposób i w odpowiedni sposób wdrożone. Powiedziałem tutaj o wielu zaletach WordPressa, natomiast nie chciałbym też, abyś odniósł takie wrażenie, że WordPress jest taką cudowną pigułką na wszystko i rozwiązaniem wszystkich problemów. To użycie WordPressa zawsze powinniśmy poprzedzić analizą, czy on będzie odpowiedni do tego, czego akurat oczekujemy, bo powiedzenie na przykład, że WordPress nie nadaje się do postawienia sklepu internetowego, może być w jednej sytuacji prawdą, a w drugiej sytuacji może być absolutną bzdurą. No bo jeśli stawiamy jakiś, nie wiem, duży sklep z kilkoma tysiącami produktów, czy kilkunastoma tysiącami produktów, no to faktycznie ten WordPress może niekoniecznie będzie najlepszym rozwiązaniem. Natomiast jeśli chcemy sobie postawić jakiś mały sklep przy okazji na przykład naszego bloga, no to nie ma problemu. Stawiamy sobie WooCommerce'a i sprzedajemy, co nam się tam podoba. Oczywiście WordPress posiada też bardzo dużo rozszerzeń, wtyczek czy motywów, które odpowiadają za jakieś tam konkretne funkcje. Także można zrobić naprawdę dużo samymi wtyczkami, bez pisania jakichś dedykowanych rozwiązań.
No i wtedy też powinniśmy przeanalizować to, jakie mamy kompetencje, jakie są potrzeby i czy ten WordPress będzie odpowiedni, czy jest na przykład jakiś inny system, czy inne narzędzie, którego możemy użyć i skrócić na przykład czas wdrożenia danego rozwiązania bądź ograniczyć koszty. W dzisiejszym odcinku podcastu to już wszystko. Jeśli interesuje Cię temat WordPressa, to subskrybuj ten podcast w swojej ulubionej aplikacji do słuchania podcastów. Będą pojawiać się tutaj cyklicznie podcasty na tematy związane z WordPressem. Do usłyszenia. Cześć!